Dzień dobry, siema. 7 września, godzina 6 rano. Ale mgła. Masakra. Nie wiedziałem, że taka mgła będzie. Zrobili nam nowy odcinek ścieżki rowerowo-pieszej. Aż kusi, żeby się nią przejść. Więc się przejdziemy. Mimo że jeszcze nie jest otwarta, ale co tam. Siema, dzień dobry. Co u mnie? U mnie właściwie w porządku. Chociaż wiadomo, mogłoby być lepiej. Ostatnio zerwałem kontakt z dziewczyną mojego brata. No, wyszła mała sprzeczka, kłótnia, nerwy, nerwy w konserwy najlepiej. No i już z nią nie piszę, nie rozmawiam. No nie chciałem, żeby tak wyszło, jakoś tak głupio wyszło. Jeśli to oglądasz, chciałbym Cię serdecznie przeprosić i powiedzieć, że ja nie mam nic do Ciebie, nie mam żadnego urazu i ciągle zbieram dla Ciebie filmy, więc jak coś, to wiesz co zrobić. Ostatnio zawiesiłem konto na Facebooku, ponieważ nie używam tego Facebooka po cholerę mi, ale zawsze można do mnie napisać na Messengerze, jakby ktoś chciał, potrzebował ze mną się porozumieć, skontaktować, no to może w każdej chwili. Tak poza tym to życzę Wam wszystkim wszystkiego co najlepsze. I tak właściwie to chciałem, żebyście o mnie zapomnieli. Właściwie to był taki cel główny mój, żebyście o mnie zapomnieli. Takie mam życzenie. 24 sierpnia było pół roku, jak zerwałem z Kasią kontakt. Jak zerwaliśmy kontakt. Mam nadzieję, że o mnie zapomniała, chociaż ostatnio dwie noce z rzędu miałem z nią sen. I znaczy drugiego snu nie pamiętam, a w pierwszym śnie było coś takiego, że ona jechała samochodem, jej frajer, chłopak jechał za nią samochodem, ja jechałem rowerem, potem przeleciałem właściwie przez maskę tego frajera samochodu. No i później dojechałem do żłobka i tam Kasia była, z jakąś kobietą rozmawiała. Tutaj chyba będzie jakieś coś, nie wiem, zobaczymy, jak zrobią. No, w każdym bądź razie no, śniło mi się, że była na tym żłobku, z jakąś babą gadała i ja jechałem rowerem, przejechałem obok niej jakieś parę metrów No i taki to sen. No jeśli chodzi o moje chlanie, no to staram się jak mogę, aby nie pić. Samotność kiedyś nie przeszkadzała, dzisiaj boli. No ale tak już przywykłem do tej samotności, że masakra. Szczerze mówiąc, to nigdy tak naprawdę nikomu na mnie nie zależało. Zawsze byłem niechciany i właściwie do dzisiaj jestem. Zawsze wszystko dla wszystkich, nigdy nic dla siebie. Tak często zawiodłem się na innych i na tym świecie też się zawiodłem, że nie chcę być jego częścią. Nie chcę już nic. W sumie to lepiej by było dla wszystkich, gdybym się nigdy nie urodził. I wiem, że ci, którzy mnie poznali, to żałują, że mnie poznali, zwłaszcza Kasia. Ja zawsze starałem się być sobą i nikogo nie udawałem. No i może to było właśnie moim błędem. Ale zawsze pomagałem innym. Mi nigdy nikt nie pomógł. I właściwie gdzie oni teraz wszyscy są? Czy oni jeszcze pamiętają o mnie? Czy już naprawdę zapomnieli? Tak jak mówię, no ja chcę, żeby o mnie zapomnieli. Bo po co mają pamiętać o takim zjebie jak ja? Ale piękna mgła, piękna pogoda. No już właściwie jesień. Liście leżą. No to już właściwie jest jesień. Moja ukochana pora, najlepsza pora roku, jaka jest. Droga jest zrobiona. Lamp jeszcze nie ma. Jak widać, mijam te zaczątki lamp. Pewnie nie można tą ścieżką jeszcze chodzić, ale co tam. Chyba raczej mandatu nie dostanę, zwłaszcza o tej porze. Pójdziemy sobie tą nową ścieżką. Taki był plan, taki był zamysł, że się przejdę tą ścieżką nowo powstającą. Bardzo fajnie, że powstaje. Chociaż tutaj jest psie pole i tutaj wyprowadzają kundli, więc pewnie na tej ścieżce nieraz będą jakieś niespodzianki kundlowe. Tak, na nowej ścieżce. Czego? Niczego. No i tak poza tym, ogólnie rzecz biorąc, wybrałem się właśnie dzisiaj na spacerek. No ale zapomniałem, że teraz poranki robią się szósta po szóstej.
Już właśnie tak jest, jesień, zima, że poranki się robią później, bo w lecie to już 4:30 jest jasno, tutaj coś chyba też będzie. Ma być wiata, nie wiem w którym miejscu, w którym momencie ma być wiata z ławkami. No to będzie można sobie posiedzieć, popiwkować coś może, a na pewno posiedzieć. Fajnie, że tą ścieżkę zrobili. Ja myślałem, że ona inaczej będzie szła. No ale super, że coś takiego jest i będzie. Ech, teraz 19 września Nine Inch Nails, czyli mój ulubiony zespół, wydaje płytę nową. Ta płyta to będzie ścieżka dźwiękowa do filmu Tron Ares. No, jest utwór na internecie, na YouTubie, można sobie posłuchać. Słuchałem jeszcze dwóch utworów, które jakoś wyciekły na Soulseeku. Swoją drogą polecam Soulseeka. Bardzo fajny, dobry program do ściągania muzy, jak ktoś potrzebuje. No i no niestety, no, mój idol Trent Reznor ma już 60 lat na karku, więc no oprócz tego żonę, dzieci, <clears throat> więc już nie będzie robił takiego Nine Inch Nails, jakiego ja znam i kocham. Nine Inch Nails zawsze mi pomagał psychicznie, wspierał mnie psychicznie w najtrudniejszych chwilach mojego życia i zawsze jakoś tak podtrzymywał na duchu. No a z tego, co słyszałem z tych nowych utworów, ja nie mówię, że to jest zła muzyka, ja nie mówię, że tego nie da się słuchać, że to jest ścierwo czy syf, nie. To jest po prostu już zupełnie coś innego i coś czuję, że się rozczaruję. Nawet się rymuje. No cóż, tak to jest. Artyści robią dobrą muzykę, jak są sami solo, a jak mają żony, dzieci, no to już, że tak powiem, zmiękła pała i już nie będzie robił takiej muzyki, za którą cały świat go, ją pokochał. No, tak to jest właśnie. No cóż, zaczynam czuć głód, zmierzam ku domowi. Trzeba coś zjeść, ogarnąć się trochę. Spacerek zarypisty. Naprawdę, taki poranek w niedzielę, no to jest dla mnie to jest super złoto i w ogóle.
Pieski szczekają, bo tam jest schronisko dla piesków. A ja sobie idę nowo zrobioną ścieżką. Ciekawe, czy ktoś już tą ścieżką szedł, czy jestem pierwszy. Znaczy, oprócz robotników. Ach. Fajnie, fajnie. Mgła, nie spodziewałem się takiej mgły. Zwłaszcza o tej porze. Ale jest super, naprawdę. Trochę głód dowala mi. Staram się mało jeść. Staram się schudnąć. Ciężko, ciężko, ale powoli do przodu. Fajnie, fajnie, w chuj. Cóż mogę więcej dodać? Pozdrawiam gorąco i serdecznie z terenu przy oczyszczalni ścieków. I naprawdę gorąco zachęcam do takich właśnie wypadów, eskapad, gdziekolwiek. Najlepiej właśnie tak o poranku, bo nie ma ludzi, jest w miarę cicho, w miarę spokój. No i cóż, do następnego mojego biadolenia z terenu. Pozdrawiam, nara.